Jesteśmy po meczu Legia Warszawa kontra Lechia Tomaszów Mazowiecki, remis 2-2. Z nami jest trener gospodarzy pan Piotr Jacek. Szkoda tego punktu.
Szkoda dwóch punktów, tak? Zarobiliśmy tylko jeden, po raz drugi wymyka nam się zwycięstwo w końcowych minutach, tym bardziej w meczu u siebie, więc no, o ile w pierwszym meczu można było gdzieś tam na to przymknąć oko, no to w dniu dzisiejszym jesteśmy bardzo z tego powodu źli.
No właśnie według pana w czym jest problem? Bo tak jak pan powiedział, kolejne spotkanie, gdzie jest taki sam schemat, gdzie gracie dobrą piłkę, bo dzisiaj naprawdę były momenty dobre. Tymczasem stały fragment gry, stracę 2 punkty. No według pana z czego to się może brać?
Jest to taka liga, to było trudne spotkanie. Przyjechała drużyna, która do tej pory nie punktowała, ustawiła się całym zespołem na swojej połowie, czyhała na przechwyty piłki, czyhała na kontry, więc to nie był łatwy mecz dla naszej drużyny. Spodziewaliśmy się takiego scenariusza spotkania, a mimo to znajdowaliśmy drogę do bramki, częściej niż przeciwnik. No ale niestety powiedziałem moim piłkarzom, że musimy pracować nad tym, żeby być szybciej dojrzałymi piłkarzami, tak? Bo mieliśmy swoje sytuacje, powinniśmy zamknąć mecz na 3-1, nawet na 4-1, a to się nie stało. A jak wiemy, piłka jest przewrotna. Zespół, który nie miał już siły i ledwo biegał, zarobił stały fragment w jakimś tam naszym błędzie. Wrzucił, ktoś nie przypilnował, nie był odpowiedzialny i tracimy 2 punkty.
Kolejny mecz domowy to będzie Ursus, a później Puchar Polski Wisła Kraków. Trochę już o tych spotkaniach myślicie?
Nie, najbliższe spotkanie jest w Ostródzie i na nim się skupiamy.
Dziękuję bardzo i powodzenia za kilka dni.
Dziękuję bardzo.